Cześć, witajcie. Dzisiaj może troszeczkę nietypowo <laughs> zacząłem, bo zaczynam nagrywać w piwnicy. Słuchajcie, od ostatniego filmu z przyczepą minęło, ja wiem, chyba ze 2 tygodnie. Były tak silne mrozy, że nie dało się naprawdę niczego dotknąć, nic zrobić. Tak więc nowy sprzęt został odstawiony i po prostu tak jak go postawiłem, tak stoi. Ale dzisiaj już mrozów na szczęście nie ma. I przywiozłem butlę z gazem i chciałbym dzisiaj przetestować te wszystkie urządzenia, które tam są, czyli palniki, lodówka czy działa na gazie, no i przede wszystkim ogrzewanie <laughs> chciałem zobaczyć, bo chcielibyśmy gdzieś ruszyć tym sprzętem, a bez ogrzewania no to niestety w tych warunkach jeszcze pogodowych to się nie da. No dobra, ale jako że butlę z gazem też trzeba by przykręcić, no to przyda nam się chyba taki oto kluczyk. Czy coś jeszcze? Nie wiem, może wezmę taki po prostu, co? Takiego Francuza zwykłego. Kurde, ogólnie wam powiem, że ja nigdy z takim czymś nie miałem do czynienia i szczerze powiem, że nie wiem, jak się za to zabrać. Wiem, że w butli z gazem jest lewy gwint. Nie wiem. A, jeszcze mam reduktor nowy, ale nie wiem, czy będzie pasować. No dobra, idziemy po ten reduktor, po prostu zabieramy te rzeczy i lecimy poszperać. No dobra, idziemy tutaj do góry, trzeba się wspiąć. No a sprzęt ustawiony został w ten sposób. Tutaj w tym zagajniczku <laughs> sobie stoi. Tak jak mówiłem, no plandeka czy pokrowiec, pokrowiec chyba to jest bardziej. No to taki oryginalny pokrowiec na przyczepę. A jak ją przywieźliśmy, nie mogłem jego odkleić tutaj od dachu, po prostu przymarzł. Tak więc pokrowiec został przywieziony na dachu tej przyczepy. <laughs> A ja go po prostu sobie opuściłem. No i tak jak postawiłem, tak po prostu stoi. Dobrze, idziemy po ten reduktor. No tu widzę, ktoś mi pewnie maluchy grabki postawił idealnie, żeby się w nie wstrzelić. No i dobra, do góry. Nie będzie to proste, bo tu pełno lodu jest. Dobra, idziemy. Normalnie nie mogłem tych drzwi tutaj otworzyć. Wyleciały lekko z zawiasów, trzeba będzie je wpuścić. Przymarzły po prostu. Tragedia. Dobrze, szukajmy reduktorów. A, jest coś takiego.
Tu jest wąż z jakimś reduktorem. Czy to jest jakaś data, coś takiego? Nie, nic nie ma. Propan. No dobra. Tu chyba mamy sam wąż. Ano. I tu jest jeszcze coś innego. Nie wiem, który tu jest dobry. Chyba wszystkie <laughs> będą dobre, ale <laughs> nie wiem. Ten wygląda dobrze, ale to trzeba by go montować chyba jakoś, nakładać tam. No dobra. Słuchajcie, weźmiemy te dwa. Ten i ten drugi. No i zobaczymy. A ogólnie zobaczcie, takie rzeczy dostaliśmy do przyczepy. To jest w tej czerwonej torbie prawdopodobnie przedsionek. Tutaj w tej czarnej torbie prawdopodobnie jest ten ponton. Tu są te sztyce do przedsionka. Tak, rurki, dobrze mówię, chyba rurki. No i te wiosła, co na ostatnim filmie wam pokazywałem. Dobra, idziemy to montować. A, jeszcze te drzwi muszę tu wstawić. <laughs> Dobra, drzwi wstawione. Teraz czas zejść na dół powolutku, <laughs> żeby się nie spitolić stąd. No i dobrze, tak to wygląda. No widzicie, to jest kurde zarobiona taka końcówka tutaj. I tu mamy taki oto reduktor. Nie wiem, może komuś będzie coś mówiła ta nazwa. To jest wszystko po niemiecku. No ale nie wiem, to chyba podokręcamy po prostu porządnie i spróbujemy na tym to podłączyć, co? Co myślicie? No i trzeba spróbować, ale trzeba by to wyjąć tutaj wszystko. Tu w ogóle zobaczcie, zestawy linek wszelkiego rodzaju linki, jakieś kabelki jeszcze są. Dalej. Tu mamy podłogę do przedsionka, taką siatkową. Będzie widać? Będzie widać. Siatkowa podłoga do przedsionka. Można ją też wyjąć.
No, tu jest chyba mocowanie właśnie na tą butlę jakoś. Się coś mocowało. Tu jest wąż do wody. Prawdopodobnie tutaj gdzieś musi być zbiornik na wodę. I tu sobie wodę pobiera stąd. Tu jeszcze coś. A, klepki prawdopodobnie do podpór. Pod podpory. Część rzeczy po prostu nie będzie mi tu w ogóle potrzebnych. Nie wiem, po co mi niektóre tutaj takie grajdołki, to szkoda po prostu tych kilogramów wszystkich wozić. No ale dobra, no to mamy to. Ja bym musiał to poskręcać po prostu. I zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeszcze zobaczmy, tam jest jakaś skrzynka. Ja też jej jeszcze nie oglądałem. Jestem ciekaw, co tam jest w tej skrzynce, ale trzeba ten kabel wyjąć najpierw. Potężna ilość kabla. Poprzedni właściciel mówił, że to jest około 200 metrów kabla. Masakra, jakie to ciężkie. <laughs> I tutaj znowu jest jakieś mocowanie właśnie chyba na butlę, co? Tutaj to jest chyba na kołnierz, tak? Zapinka jakaś, coś w tym stylu. Koło zapasowe. Ciekawe z którego roku. No właśnie, przy okazji zaraz po montażu butli do wymiany będą tutaj opony. Bo niestety oponki mamy tutaj dosyć leciwe. <laughs> Tylko z roku 2000 i są nieźle spękane. Nie wiem, czy to będzie widać, spróbuję wam pokazać. A może tutaj pod tą plandekę podejdziemy. O, może wam to przyświecę. Zobaczcie. <laughs> Opony. Rocznik 2000. <laughs> Na tych rantach, widzicie? <laughs> Wszystko popękane. Bieżnika mają dużo, ale niestety w stanie są już agonalnym, także opony do wymiany. Ale najpierw butla, bo jeżeli żadne ogrzewania ani nic z urządzeń, które są na gaz, nie będą działać, no to opon na razie nie będę zmieniał, bo trzeba będzie się najpierw tym zająć. Dobra, spróbujmy to zamontować, bo sam jestem ciekaw. <laughs> No dobra, zajrzyjmy, co jest tutaj. Bo ja to jeszcze nie patrzyłem, co tu mamy.
Młotki. Co to jest? Jakieś takie pierdołki, trytytki, kombinerki, młotki dwa. Jakieś śrubokręciki. Taki zestawik jakiś. No dobra. Ale bierzmy się, póki jest jeszcze w miarę jasno za tą butlę. Swoją drogą, ile u was kosztuje takie coś? Ja dałem dzisiaj za to 230 zł. 65 pełna butla i reszta to zakup po prostu pierwszy raz. Teraz jak będę jechał ją wymienić, po prostu zapłacę 65 zł. Brałem taką bez kołnierza, no bo nie wiem, czy taka z kołnierzem mi się zmieści. Zaraz ją tu wstawię i zobaczymy. No i co, nie ma co, będziemy ją podłączać, no. <laughs> Lecimy. No dobrze, wychodzi na to, że przykręcone. Nie wiem, jak mocno ja mam... Czekajcie, może wam przyświecę. O. Nie wiem, jak mocno ja mam tutaj ten korek przykręcać. Kurde, nie mam jak tu podejść, żeby go dokręcić. No ale dobra, spróbujmy. No i co, i teraz się to powinno odkręcić, tak? No. Na maksa? Czy trochę? Ja no normalnie mam stracha przed tym. <laughs> No dobra, no zostawię tak. Nie czuć, żeby się coś tu ulatniało. No to co, idziemy do środka zobaczyć, nie? No to idziemy. No dobrze, jesteśmy w środku i teraz tak. Tutaj pod spodem mam takie trzy kureczki. I teraz w tej pozycji rozumiem, że to jest zamknięte, tak? Żeby to otworzyć, czy to jest pootwierane? W sumie zobaczmy to w ten sposób może. O. Czekajcie, ja sobie to tylko unieruchomię. Słuchajcie, nie mogę tych kurków od gazu przekręcić. Ten mi się udało tylko przekręcić, a on się zrobił taki kurde luźny. I nie wiem, czy ten <laughs> plastik się tam nie rozwalił. A bo tak się przekręca, nie? Ale tak. Kurde, ja już nie wiem, czy to jest włączone, czy wyłączone.
I tu jak się go cofnie, no to niby... O, niby... No ale teraz się taki kurde luźny zrobił i co tu się teraz wydarzyło? Dobra, dajcie mi chwilę, muszę nad tym pomyśleć. Moment. <laughs> O boż, normalnie człowiek stary i głupi po prostu. Też te korki są przecież pootwierane. No i patrzcie, no kurde. Wszystko działa elegancko. Kurki są otwarte po prostu. Także jest okej, tak ma być. <laughs> Ojeju. No dobra, ale się ciepło zaczyna tu robić. Fajnie. <laughs> Dobra, gaszę te palniczki, ale fajnie, że wszystkie trzy działają. No ale nic, dobra. Gaszę to i spróbujemy odpalać lodówkę. Ogólnie co do ostatniego filmu, to naprawdę bardzo dużo komentarzy żeśmy dostali. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, żeście rozjaśnili mi temat tutaj wszelkich sprzętów całkowicie. No i dzięki temu mogę się dzisiaj pobawić, dzięki temu trochę pewności siebie nabrałem do tego sprzętu, bo naprawdę myślałem przez chwilę, że chyba zrezygnujemy z instalacji gazowej. No ale, no dobra, zobaczymy. Palniki działają, próbujemy lodówkę odpalić. No i za chwilę weźmiemy się za grzejnik. No dobra, pisaliście w komentarzach, że żeby odpalić lodówkę, trzeba ustawić sobie tutaj na płomień, ten największy, żeby ją zapalić i tym iskrownikiem próbować tam odpalić sam płomień. I tutaj jest takie oczko. O, ja je wytrę teraz. No tu jest takie oczko i tu w tym oczku powinno być właśnie widać sam płomień. Sam płomień, jeżeli będzie ten płomień widać, to znaczy, że lodówka się odpala. Słuchajcie, tutaj klikam i klikam i klikam i zacząłem już tracić nadzieję. Mówię, cholera, nie działa. No ale patrzcie na to. No zobaczcie. Działa. Czyli na gaz chodzi. Ciekawe, po ilu latach udało mi się to odpalić. <laughs> Dobra, no niech sobie pochodzi i zobaczymy, jak to tutaj będzie działać. Czy to schłodzi mocno, czy nie. Dobra, zamykamy to, niech se tutaj bimba. No, czyli drugi sprzęt na ten moment okazał się być sprawny. Słuchajcie, lodówka działa.
Tu się gorące powietrze wydostaje. No chyba tak ma być, co? To ma tutaj parować, no to chyba jest wylot spalin, prawda, z lodówki. Więc to chyba tak ma wyglądać. Biorąc pod uwagę, że jest chłodno, no to uznajmy, że tak. Tej kratki żadnej się tu nic nigdzie nie wyciąga. No, tam jest otwór. No więc chyba to tak ma być. No dobra, idziemy do pieca. No dobra, słuchajcie, przypomniałem sobie, że przecież mamy pokrowiec na tej przyczepie. A u góry jest wylot tych spalin z pieca. Tutaj idzie do sufitu. Musiałem ten pokrowiec odkryć. <laughs> To by nam chyba piec nie odpalił, albo by się zadusił. Nie wiem, co by się stało, wolę nie myśleć. No i teraz tak, według tego, co żeście mi pisali, ten sprzęt można bez większego problemu po prostu rozebrać. Tak też zrobiłem. Tylko poczekajcie, bo jedną ręką to tutaj teraz będzie ciężko. Poczekajcie, ja sobie to rozbiorę, zaraz wam pokażę. No i dobra, sprzęt mam rozebrany. Mamy obudowę. To jest troszeczkę pajęczyn i wszelakiej maści inne badziewia. Tam z tyłu jest wentylator od tego Truma Ventu. Ja sobie tutaj wziąłem pędzelek. Po prostu to sobie oczyszczę, zanim ja to odpalę, żeby coś tu się nie wydarzyło czasem. No i wydaje mi się, że chyba będziemy startować z tym. Dobrze by było, niech on tutaj zacznie grzać. Niech ruszy ta cała maszyna. Aha, jeszcze pisaliście mi w komentarzach odnośnie tego tutaj. Tu są baterie. Oczywiście baterie były w stanie agonalnym. Ja sobie przyniosłem dwie baterie. Te baterie są do iskrownika, żeby można było to odpalać. No i ja sobie te baterie tu zamontuję i wyczyszczę cały piec. No i co? I będziemy odpalać. Zobaczymy, czy to hula. Dobra, to do potem. No dobra, słuchajcie. Wstawiłem baterię i iskrownik po prostu ruszył. Nie wiem, tak ma być, czy nie powinien po prostu jakoś tam Samoczynnie. Znaczy się, on nie powinien tutaj za moją pomocą się po prostu odpalać, tylko on chodzi cały czas. Nie wiem, czy to widać. On tam cały czas iskrzy. Nie wiem po co. No może wyczyścimy. I to tak ma być cały czas? No trochę dziwnie. A może się tutaj coś przycięło? Nie, nie przycięło się. No dobra, to ja może wyjmę tę baterię póki co. Ja go wyczyszczę i potem włożymy i odpalimy. Niech on se tam chodzi. No dziwne, że on tutaj cały czas dyga. No ale może tak ma być. No i dioda tutaj też świeci cały czas. No dobra, zobaczymy. No dobra, słuchajcie. Ile dałem radę, tyle poczyściłem. Tak to wygląda. Nawet udało się te trybiki tam od tego wentylatorka łopatki wyczyścić. No dobrze, no to co? Wkładamy baterię i próbujemy to palić. No dobra, słuchajcie, odpalone. <laughs> Jakoś to poszło. Zobaczcie. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, widać, świeci się. No to grzeje się konkretnie tam. O, chyba teraz widzicie. No. Piec niby jest na 10 ustawiony, czyli na maksa. Nadmuch działa. O, tutaj nadmuch wieje, co prawda zimnym wieje. Nie wiem, kiedy to się będzie nagrzewać tak solidnie. No, musi się chyba wypalić, bo śmierdzi. Także zobaczymy, jak to będzie. Na razie chodzi. Czekamy, aż się nagrzeje konkretnie. No to co, piec chodzi. Wszystko wydaje się, że chodzi. Trochę zapach taki nie bardzo, takiej spalenizny. Ale wydaje mi się, że to chyba wszystko musi się po prostu wygrzać, bo nie było chyba odpalane od dawna. No nie wiem, no w każdym razie chodzi, nadmuch też działa. Co prawda cały czas jeszcze zimne. Nie wiem, kiedy to zacznie grzać ciepłym, dmuchać ciepłym. <laughs> No ale pewnie chodzi o to, żeby się te wszystkie rury w obiegu tam nagrzały. No tu jest troszeczkę większe rozprowadzenie niż w naszej niewiadówce. Tak więc, no nic, dobrze. Byłoby. No to co, wszystko sprawdzone. Póki co wszystko działa, piecyk chodzi, się wygrzewa. A ja co, będę się z wami żegnał. I widzimy się w następnym odcinku. Coś podłubiemy. Bo pewnie jeszcze coś się znajdzie. To trzymajcie się. Na razie, cześć i dzięki za wszystkie rady. Na razie.